O godzinie dwieście czterdzieści siedem, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Garstka partyzanckich operatorów i kilkaset. Wartość dronów przerodziła się w dwa tysiące ton. Rosyjski pociąg zaopatrzeniowy wjeżdżający do celu następnie przeciął most, który zasilał cały front południowy. Rezultatem było nie fajerwerki na pokaz. To było obliczone załamanie logistyki, które wstrzymał dostawy sześćdziesiąt procent artylerii frontowej. O godzinie dwa czterdzieści siedem, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego w pobliżu Nowego Czerkaskiego, około pięćset sześćdziesiąt mil od granicy z Ukrainą, mały partyzant jesionowy. Element znajdował się w ukryciu trzysta stóp od dwunastu mil, odcinek krytycznej linii kolejowej. Nie przybyli przypadkiem, to był koniec. Stan miesięcy mapowania. Ludzka inteligencja, plan chirurgiczny zbudowany wokół dokładny rozkład jazdy. Konwój, który czekaliśmy na dwa tysiące naboi. Artyleria. sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Pojedyncza dostawa, że jeśli dotrze do frontu, utrzymać dziesiątki luf artyleryjskich przez wiele dni. Partyzanci ustalili harmonogram konwoju, lokalny obraz lotniczy i co najważniejsze, maleńki element geometryczny, luka w zasięgu radaru wroga. Pochylenie w górę o trzy przecinek sześć w jednym sektorze, nebo radar M, który wygenerował wąski, niskopoziomowy korytarz ślepy wzdłuż szyny. Ta marginalna martwa strefa była drzwi, których potrzebowali. W tej operacji nigdy nie chodziło o użycie siły. Od początku chodziło o sekwencjonowanie efektów w celu tworzenia kaskadowych awarii. Po pierwsze, kształtowały zachowanie. Agenci rozpowszechnili plotkę, że F S B Kret znajdował się w dowództwie Rostowa. Plotka ta nie miała być ani prawdziwa, ani fałszywa. Miało to na celu zachwianie zaufania. Poskutkowało. Dowództwo odpowiedziało. Kwestionowanie wszystkiego i przerwanie nocy. Patrole o około pięćdziesiąt procent. Zmniejszona gęstość patroli obniżyła ryzyko odkrycia dla zespołów, które musiały zarzuty dotyczące miejsca zbrodni i dla partyzantów, którzy później się wynieśli. O godzinie dwa pięćdziesiąt jeden pociąg wjechał na stację. Przygotowana strefa śmierci. Operator ósemki nie próbował uderzyć w lokomotywę. Ruchomy pancerz i masa. Dwa tysiące ton. Pociąg dokonał bezpośredniego uderzenia, prawdopodobieństwo niskie. Mądrzejszym rozwiązaniem było zatrzymaj ruchomy cel. Amunicja krążąca z nożem sprężynowym sześćset. Jadąc z prędkością sto piętnaście mil na godzinę, miał swój ostatni. Zbliżył się i uderzył w betonową skrzynkę sterowniczą. Mały utwardzony chron elektroniczny, który kontrolował ten odcinek kolei. Noże sprężynowe ważą trzydzieści cztery funty. Ładunek kumulacyjny przebity przez beton i odparował znajdujące się wewnątrz systemy sterowania. Efekt był natychmiastowy. Sygnały zawiodły. Deska rozdzielcza zaświeciła się na czerwono. Protokół dla niesygnalizowanego toru wymuszonego, zatrzymanie awaryjne i ogromny pociąg. Zatrzymał się w przygotowanej pozycji do zabicia. Gdy pociąg stoi nieruchomo, komponent naziemny się poruszył. Poprzedniej nocy partyzanci starannie ukryli kilka ładunków przeciwpiechotnych M.
sto osiemdziesiąt jeden poniżej. Żwir i gruz w pobliżu dojazdów do torów, umieszczone tak, aby uniknąć wykrycia przez zmniejszona liczba patroli. Kiedy zatrzymano, konwój dotarł do przygotowanej arki. Impuls radiowy spowodował jednoczesną detonację min przeciwpiechotnych. Każda mina zdezorganizowana. Około siedemset stalowych łożysk kulkowych z bardzo dużą prędkością. Wybuch nie tylko spłoszyć szyny. Rozdarło ciężką stal. Mocowania z ich cum i zwinął szyny w niemożliwą do przebycia stertę. pięćset stóp linii głównej stało się, stają się bezużyteczne w ciągu kilku sekund, a pociąg z dwa tysiące nabojami na pokładzie utknął. Eksplozje i pożary pozostawiły ślady. Ten tak wzrosły sygnatury termiczne i elektromagnetyczne. W instalacji radarowej Nebo M, oddalonej zaledwie o kilka metrów, alarmy się zapaliły. O dwieście pięćdziesiąt cztery dowództwo wysłało kolejkę do baterii obrony przeciwlotniczej Panzer S jeden i jego układ fazowany rozpoczął, zamiatając niebo. Ukraińscy planiści mieli, przewidziałem taką reakcję i miałem już ustawione wabiki ofiarne, wywołać przewidywalne, kosztowna rosyjska odpowiedź. Kilka godzin wcześniej trzy samoloty Bay Rocker T B dwa zostały wystrzelone wzdłuż otwartej wysokiej i łatwo namierzać tor lotu. Były przynętą, głośne, widoczne i miały na celu przyciągnięcie uwagi pancera. Zgodnie z przewidywaniami pancer namierzył cel, wystrzelił pociski. trzysta pięćdziesiąt siedem E sześć roztrzaskały wabiki. Z rosyjskiej perspektywy zagrożenie zostało zażegnane. Z ukraińskiej perspektywy to była cena zastawienia pułapki. Podczas gdy systemy Panzer były zajęte, bardziej subtelny element zaatakował z innego kierunku. Zdobyty płatowiec. Orlanda dziesięć mocno zmodyfikowany i pilotowany nie za pomocą łącza, lecz według wstępnie zaprogramowanego profilu opartego na nawigacji bezwładnościowej, połączonej z optyczną korelacją terenu z zapisanymi zdjęciami satelitarnymi. Był odporny na bańkę radiolokacyjną L E trzy, która pokrywała ten region. Nie emitował sygnału, a zatem nie mógł zostać zakłócony w tradycyjnym rozumieniu tego słowa. Jego jedynym zadaniem było nadawanie bardzo specyficznej sygnatury w paśmie X, imitującej radar naprowadzający ukraińskiego drona rakietowego o wysokiej wartości pętli. Dla kontroli ognia w pancerniku, który właśnie uporał się z oczywistymi zagrożeniami, ta nowa sygnatura wydawała się prawdziwym łupem. Korpusem, ale namierzył go i obliczył plan ostrzału. Oto krytyczne wprowadzenie w błąd. Wystrzelone pociski nie były nakierowywane na Orland dziesięć ani na zespół A T S, ale na azymut wskazujący na słabo chroniony skład amunicji oddalony o trzy kilometry. Nadlatujące pociski uderzały w bunkry magazynowe, rozbijając cienkie blaszane dachy i wywołując detonację.
piętnaście zero funtów pocisków kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry wypaliło się w reakcji łańcuchowej, która wytworzyła pojedynczą ogromną kulę ognia wystrzeloną na wysokość dziewięćdziesiąt metrów w nocne niebo. Rosjanie w rzeczywistości zdetonowali własny skład pocisków dzięki starannie sfałszowanemu podpisowi elektronicznemu i zmanipulowanemu cyklowi odpalania. Eksplozja w bazie nie była wypadkiem taktycznym. To był wzmacniacz operacyjny. Spowodowała chaos i jednocześnie wywołała najszybszą możliwą reakcję kinetyczną. Śmigłowiec szturmowy dwadzieścia osiem Havoc. Załogi samolotów wykorzystały obrazowanie termiczne i wektory bomb N A, aby znaleźć prawdopodobne sygnatury naziemne i w ciągu kilku minut zidentyfikowały liczne punkty ciepła odpowiadające ludzkim operatorom i sprzętowi napędzanemu. Dokładnie to ciepło resztkowe zespołu A T S. Z odległości około osiem kilometrów pięć mil Havoc wystrzelił pocisk Waker. Pocisk leciał z prędkością około Mach jeden przecinek osiem i zbliżał się bardzo szybko. Dla partyzantów wyglądało to na bezpośrednie śmiertelne zagrożenie. Liczniki były na miejscu. W ostatniej sytuacji awaryjnej zespół A T S rozmieścił prymitywny zagłuszacz częstotliwości radiowych dużej mocy dostrojony do pasma pięć przecinek osiem gigaherców, aby oślepić Wikera Seekera w fazie końcowej. Był to prosty technicznie system składający się głównie ze źródła zasilania i anteny, ale spełniał swoje zadanie. Po około dziewięciu sekundach lotu układ logiczny rakiety nie był w stanie zidentyfikować wyraźnego celu na tle hałasu, w wyniku czego rakieta zboczyła z kursu i eksplodowała na pustym polu. Rosyjskie środki bojowe poszły na marne, a załoga Havoka była oszołomiona. Rosjanie zaostrzyli sytuację, stosując naziemny system przeciwdziałania optycznego. Paris V E T to laser dużej mocy zaprojektowany do wypalania czujników E O w nadlatujących bezzałogowych statkach powietrznych. Paris V E T zmienia sposób działania systemów naprowadzanych kamerą. Potrafi fizycznie wyłączyć czujniki. Ukraińscy planiści również się tego spodziewali. Ich asem w rękawie były sterowane przez ludzi drony F P V na uwięzi światłowodowej wystrzeliwane przez drugi zespół oddalony o milę. dwadzieścia kwadrokopterów, każdy z około zero przecinek dziewięć kilometrów C. Cztery było pilotowanych pod goglami V R przez bezpośrednie połączenie światłowodowe. Ta linka wyeliminowała emisję fal radiowych i uczyniła je odpornymi na bańkę L E R trzy I W oraz lasery oślepiające czujniki atakujące autonomiczne systemy naprowadzania. Piloci z wbudowaną pętlą mogli latać, korzystając z wzroku i pamięci mięśniowej. Paris V E T nie był w stanie oślepić pilota. Rój F P V zaatakował główny most logistyczny łączący Nowaka lub Kaska z linią frontu.
Ich trasa lotu przebiegała wzdłuż wierzchołków drzew z prędkością około sześćdziesiąt mil na godzinę, a ich celem były betonowe filary podporowe. Sekwencja rozbiórki była chirurgiczna. Pierwsze uderzenia odrywały zwietrzały beton i odsłaniały pręty zbrojeniowe. Kolejne uderzenia zdetonowały ładunki w bezpośrednim kontakcie z uszkodzonymi elementami konstrukcyjnymi. dwadzieścia szybkich wstrząsów w mocno skompresowanym czasie wytworzyło mikropęknięcia, które rozprzestrzeniały się przez beton nośny i wnikały w szkielet zbrojenia. Skumulowany efekt był katastrofalny. Centralne przęsło o długości sześćset stóp uległo zniszczeniu. Główne filary podporowe rozpadły się, a most zawalił się do rzeki, unosząc ze sobą tony stali i szyn. Most, strategiczna przeprawa warta dwadzieścia milionów dolarów, zamienił się w plątaninę betonu i poskręcanych szyn czaj. W następstwie tego zdarzenia rosyjskie służby ratunkowe F S B i Specnaz zalały teren, ale priorytety były rozbieżne. Priorytetem było powstrzymanie, ratowanie i kontrola mediów. Zdjęcia satelitarne potwierdziły później dokonania partyzantów. Trzydziestostopowa przepaść w miejscu, gdzie stał most. pięćset stóp głównej linii kolejowej zamienionej w złom i stacja zrujnowana przez samozwańcze eksplozje. Pociąg z dwa tysiące nabojami utknął po niewłaściwej stronie rzeki. Inne pociągi czekające w kolejce za nim również unieruchomiły się. sześćdziesiąt procent zaopatrzenia w artylerię i rakiety na południu. Arteria doprowadzająca wodę do Zaporiżża i Ken na froncie została przecięta w nocy. Skutki działań wojennych były natychmiastowe i narastały. Setki systemów artyleryjskich nagle miały lufy, ale nie miały amunicji. Akcje ogniowe na linii frontu zostały skrócone i przerwane. Działania logistyczne, mające na celu zmianę trasy lub naprawę, były utrudnione nie tylko z powodu uszkodzeń fizycznych, ale także z powodu upadku organizacji. Wcześniejsze zalążki plotek S K O P o krecie w F S B przerodziły się w pełnowymiarową nieufność. Spotkania dowództw przerodziły się w wzajemną wzajemną krytykę i paraliż kontrwywiadu, który trwał około siedemdziesiąt dwa krytycznych godzin. Podczas gdy Moskwa publicznie bagatelizowała incydent, nazywając go tymczasowym zakłóceniem logistycznym, fakty na miejscu pokazały, że istniała szansa, którą Ukraina natychmiast wykorzystała. Podczas przerwy w dostawach siły ukraińskie posunęły się o około trzy przecinek pięć metrów do przodu na froncie Zaporiżżi. Analiza kosztów wymiany jest surowa. Ukraina wykorzystała stosunkowo tanie środki jednorazowe. Switchblade sześćset Wabiki T B.
Dwa zmodyfikowany, zaprogramowany system podejścia. Orlan dziesięć sterowane przez ludzi kwadrokoptery F P V oraz mała tajna ekipa naziemna, mająca na celu stworzenie ogromnych efektów kaskadowych przeciwko silnej rosyjskiej formacji obronnej, w skład której wchodziły lasery Panzer S jeden Leer, trzy E V i Parisvet. Rosyjska odpowiedź pochłonęła drogie myśliwce, przechwytujące co najmniej jeden pocisk, Vicker, paliwo dla helikopterów i godziny lotu, a co najważniejsze spowodowała utratę zmagazynowanej amunicji i dużego mostu, którego odbudowa zajęłaby miesiące i kosztowała dziesiątki milionów dolarów. Operacja była asymetryczna w założeniu. Niskie koszty gwarantowały strategiczne działania. Dlaczego to zadziałało? Ponieważ atak był sekwencją, a nie pojedynczym uderzeniem. Wykorzystywano geometrię czujników, manipulowano ludzkim procesem decyzyjnym, unieruchomiono ruchomy zasób logistyczny, atakując jego węzeł sterujący zamiast taboru, przełamywano obronę przeciwlotniczą. Za pomocą ofiarnych wabików fałszowano sygnatury za pomocą odpornych na walkę elektroniczną, wstępnie zaprogramowanych platform, aby przekierowywać amunicję, a także stosowano ataki F P V z udziałem człowieka w pętli, aby pokonać urządzenia laserowe i broni elektronicznej. Każdy element z osobna był ograniczony. Razem powodowały strategiczny paraliż. Ewakuacja była podręcznikowa. Pożar składu i zawalenie się mostu stworzyły wiele punktów zapalnych. W tym zamieszaniu zespół A T E S połączył się z wcześniej zaplanowanymi trasami ewakuacji i zniknął. Potwierdzenie satelitarne dotarło później rano w postaci co najmniej czternastu klatek o wysokiej rozdzielczości pokazujących mierzalne zniszczenia. Na ziemi liczba zniszczeń była miażdżąca. Zniszczono jeden skład amunicji. sto pięćdziesięciometrowy odcinek głównej linii kolejowej został wywrócony do stanu nienadającego się do naprawy. Zawalił się sto osiemdziesięciometrowy most strategiczny, a ładunek dwa tysiące naboi utknął na niewłaściwym brzegu rzeki. Okno operacyjne trwało wystarczająco długo, aby odnieść skutek. Siły ukraińskie wykorzystały ciszę armat i wkroczyły tam, gdzie Rosjanie nie mogli natychmiast odpowiedzieć. Atak potwierdził podstawową lekcję tamtych czasów. Na teatrze działań, w którym logistyka jest kluczowa, blokowanie krytycznych węzłów może przynieść decydujące korzyści operacyjne, gdy sekwencjonowanie i oszustwo są stosowane z precyzyjnym harmonogramem i przy wykorzystaniu wiarygodnych danych wywiadowczych. Podkreśla to również drugą lekcję. Można uzyskać kosztowne, wielowarstwowe mechanizmy obronne, łącząc wabiki, różnorodność platform, sterowanie za pomocą rąk człowieka i ostrożne wykorzystywanie procedur przeciwnika. Z perspektywy kampanii to nie jest tylko odosobniony nalot.
To dobitny dowód na to, że celowe zakłócenia w węzłach transportowych w połączeniu z formowaniem psychologicznym mogą wymusić dyslokację organizacyjną i materialną, która trwa dłużej niż doraźna walka taktyczna. Rosjanie stracili sprzęt, infrastrukturę i przez pewien czas spójność. Ukraina straciła jedynie kilka tanich systemów i niewielu operatorów przy znikomych ofiarach śmiertelnych. W porównaniu z wartością zniszczonego składu i zawalonego mostu, wymiana jest asymetryczna na korzyść Ukrainy. Zatem z operacyjnego punktu widzenia z ograniczoną amunicją sprężynową i rezerwowym potencjałem uderzeniowym F P V, co uderzyłby pan jako dowódca A T S, główny skład paliwa obsługujący południowy węzeł logistyczny, czy instalacja radarowa Nebo M, która zapewniała regionalny obraz sytuacji powietrznej? Baza paliwowa jeszcze bardziej ograniczyłaby zaopatrzenie i utrudniłaby przemieszczanie się. Nebo M przywróciłby swobodę działania podczas przyszłych ataków poprzez osłabienie rosyjskich metod wykrywania. Oba systemy są bardzo cenne. Którą opcję wybierasz i dlaczego? Uniemożliwienie podtrzymywania sygnału teraz, czy tłumienie sygnału z czujników, aby uniemożliwić dalsze operacje na polu bitwy. To jest problem taktyczny, który pozostaje nierozwiązany. O godzinie trzy zero nad ranem, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Właśnie oglądałeś, jak garść tanich platform, wykorzystana luka w czujniku, chirurgicznie przeprowadzona sekwencja efektów i odrobina ludzkiej pomysłowości doprowadziły do zatrzymania całej arterii dostawczej.